Nie wyszło to wcale. Dziwna jest ta rampa, wiecie? Mam jakiś problem, żeby delikatnie podjechać. A teraz zobaczcie, do czego się rozpięłam. Widzicie? Całkiem uszczelnione. Więc generalnie chodzi o to po prostu, że całkowicie uszczelniają sobie przestrzeń załadunkową. I gdybym rozłożyła most, no to wiadomo, że jest przestrzeń pomiędzy przyczepą a solówką, no i by im to wywiewało jakoś, więc no nic, trudno. Ma fajny sprzęg, bezproblemowo się rozpinam, więc spoko. Ach, jest mega gorąco, jest już pierwsza. Ja genialnie nic, generalnie to nic nie jadłam. Pomyślałam sobie, że mam gotowane jajka, tak żebym nie musiała niczego wyciągać, a sobie zjeść. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale raz na jakiś czas ja po prostu muszę zjeść jajka z majonezem. Przyczepę już ładują. Kielecki. Raz, dwa i zjedzone. Jeszcze jedną rzecz wymyśliłam do jedzenia, jabłko. Jest tak duże, że się je ciężko je. Sobie je pokroję na ćwiartki.
No, to już załadowane, spięte. Teraz jedziemy w świat. Ja się przebrałam, jest takie gorąco. Zamykamy już szybę. Szyby zamykamy i chłodzimy. Ona ma pomysł. Jaki ona ma pomysł? tysiąc pięćset kilometrów przed nami do celu, więc będzie dwa dni i pewnie trzeciego dnia rozładunek, więc po drodze jeszcze tankowanie. Tankowanie i może Escudero, może zakupy, ale sama jeszcze nie wiem. Tak do jedzenia mi nic za bardzo nie brakuje, ale z drugiej strony może by kupić jakieś wino na święta. Jeszcze mamy decyzję. Następny przystanek w każdym razie jest y, Eurowag. Tak wygląda nasza trasa. <laughs> Właśnie co się dzieje w ogóle? Kolejka tak na drodze. Tutaj ten pan pokazuje, gdzie mnie skierowali tu na prawo. I tam też są jeszcze dystrybutory. Więc podjeżdżamy cały czas. No to idziemy tankować. Czy czy nie? Niby dobrze wiecie, ale i tak wam przypomnę, że żeby męczyć swoich szefów o dostęp do aplikacji Eurowag, tak, tankuj z Eurowag, rozumiem, wszelkiego rodzaju zagrożenia. To jest jedenastka. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Już H V O jest nawet. Co weźmiemy?
Jest jedenastka. Chociaż może ja powinnam zatankować H V O, bo w sumie mój Volvi może H V O. Gdzie mam ten? Chyba następnym razem zatankuję rzeczywiście H V O. Już włączyłam, to już niech jest. Ale mówię wam, tankujcie H V O, a ja sama co? <laughs> Oj, jakiś sobie wzięłam chyba mały pistolet, tak? No i dobra. I druga strona będzie to samo. Odpada mi to, widzicie? Mikrofon. To czyściutki, ani szkoda korka położyć, taki czysty. O, rozpocznij kolejny. Patrzcie, można dwa na raz tankować, tak? I nie przestało. Ej, tego sama nie wiedziałam. Czekajcie, się zepnę. O, pobrudziłam się. Dobrze, idziemy spróbować zatankować drugą stronę. Czy to działa? Bo to by fajnie przyspieszało dodatkowo jeszcze też. Albo czekajcie, bo mi tutaj w sumie mało będzie wchodzić. Ale dobra, pójdziemy spróbować. Nie za każdym razem musi być tak, że się przelewa, nie? Tak nie, bo tutaj też jest jedenastka, widzicie? To nie, to nic z tego nie będzie. To jest ten sam numer. Ale dobra, to chociaż otworzę już baki. Dobry? <laughs> Patrzę, że tam są toalety. Tutaj też coś jest. I tu jest jeszcze jakieś jedzenie nawet, patrzcie, no. I tam jest to. <laughs> Dobra.
How are you?
I'm good, thanks.
I'm following you in Instagram or LinkedIn.
Thank you.
I saw that the trucking.
<laughs> Thanks.
You are going to Spain?
No, I'm just leaving Spain.
Leaving Spain.
Yeah.
Okay. Have a nice day.
You too. Chyba muszę rękawiczki wyprać, takie brudne. Ale ja taka brudna. Tak to jest mi dać czyste ubranie. Ja jej zaraz zrobię na brudno. Zaraz. Nogi brudne. I co ja robiłam? Patrzcie, nic nie robiłam. Otworzyłam drzwi. No i przypięłam przyczepę. A to dobra, przypięcie przyczepy to już jest skomplikowana sprawa. To, to z przyczepą się pobrudziłam. Dobre paliwo trzeba dać pod korek. Nie chcę za bardzo tamować ruchu, ale muszę obczaić, co tutaj teraz jest. Coffee snack. Zobaczmy, co to jest. Są automaty z przekąskami i kawą. A tutaj co jest? A, i tutaj coś jeszcze jest, patrzcie. No, takie rzeczy. Dobrze, a jeszcze sobie skoczymy do toalety, bo muszę ręce umyć.
Zobaczmy, jak wyglądają toalety w Eurovacu. To jest dobre? Nie, to nie jest. Damska. A, taki.
Claudia.
Gracias.
Okay.
Widzicie, trzeba mieć klucz, ale tu pan cały czas lata. Już mi się przypominają czasy tankowania w Luksemburgu. Tam się stało w kolejkach do paliwa. To jest senioras. Jest wszystko. Patrzcie, jak ładnie czysto. Wiem, wiem, pewnie mi powiecie, że reklamuję Eurowag, dlatego tak pokazuję, ale z czystą ręką na sumieniu, patrzcie. Wszystko jest czyściutkie. Drzwi, znaczy okno uchylone, wywietrzone, umywalka czysta, jest papier, jest wszystko, jest ręcznik papierowy. Nie ma na co narzekać. Nie ma powodu, dla którego by miała nie chwalić. No i wjeżdżamy do Francji! Och. Dobrze. Dało się w końcu stanąć na pauzę. Powiem wam, że wcale nie było to takie łatwe. Kilka parkingów przeszłam, przyjechałam i były zajęte. Stanęłam tak sobie na... przy dystrybutorach, przy instrybutorach. Jak zawsze. Więc jest pół godziny pauzy i co ja bym zjadłam? Chyba sobie zrobię znowu jakąś sałatkę. To było gorąco, to się nad nie chciało jeść. Natomiast sobie papryki różne porobię. A do tego mamy też jeszcze to. Co jeszcze mamy? Łosoś to jeszcze nie na niego czas. Pomidorki. Coś z tego będzie. Worki na śmieci mi się skończyły. Tak naprawdę to nigdy ich nie kupiłam. O! Mam! To jest radość, jak się ma worki na śmieci. Się nie chce wychodzić, żeby umyć. Woda się kończy. Niedobrze. Ale wiecie co, muszę wam się przyznać do tego, że ostatnio mm, gdzieś stałam na pauzę i wyszłam z auta, a tam ktoś smażył cebulę i tak dalej. I powiem wam, że trochę mi szkoda było. Ja generalnie nie jestem wielką fanką takiej jajecznicy na cebuli, z boczkiem i tak dalej. Raczej tego nie lubię. Ale na parkingu mi zapachniało, no. Przyznam, że zapachniało. Dobrze, zaczniemy od awokado.
Połówka czy całe? A, dobra, zostawię połówkę. Już niech nie będę taka chytra. Fasolę też. Znowu muszę sięgać pod łóżko, no. Czy sobie wyciągnęłam kilka? Gdzie tam wyciągnęłam? Nie patrzcie się. Gdzie jest to, czego ja szukam? Czy to jest to? Nie jest, ale też może być. Wpadło pod łóżko. To jest to. Dobra. Oj, stępiony ten nóż. Stępiony. Kończą się jego dni w tym aucie. To chowamy. I to też. Dobrze. Czy my chcemy tu oliwki dać? Nie, bo oliwki są już tłuste. Wygląda to już dosyć dobrze. I generalnie byłoby już prawie że, ale jednak brakuje coś, nie? Takiego... Znowu wejdą sardynki. Ja bym nie sobie bez sardynek nie przeżyła w trasie. Tylko gdzie je teraz odleję? Kurde, trzeba będzie na pole odlać. Nie lubię odlewać sardynek przez, na pole, przez, tak przez okno, bo mi się felga wtedy okleja. I później się brud na tym zbiera, no ale nie mam innego wyboru tym razem. Inaczej się wleje w aucie. Dajmy, że to nie tak ładnie wygląda. Już wam pokazuję. A jeszcze ole-, oliwa. Nie? Wystarczy. Wiecie, że oliwa ma strasznie dużo kalorii? Naprawdę dużo. Łyżka ma dziewięćdziesiąt? Jakoś tak. Nie włączyłam nagrywania. No chciałam wam tylko powiedzieć, że sobie kupiłam taką specjalną ściereczkę, nawet dwie, a tu jest moje jedzenie. Tak wygląda taka ściereczka. No widzicie? Już się ciepłam. No i tak wygląda moja sałatka, bo ja muszę wymieszać jednak. Teraz się czujcie tak, byście jedli ją razem ze mną. Ach, tu jeszcze jest to. <laughs> Chyba że tą perspektywę wolicie. Mm. To co? Jedziemy dalej? Wygląda na to, że można jechać. Akurat czterdzieści sześć minut pauzy. Przez lata to się już wyrobiło tempo. Jak zrobić szybko jeść i szybko posprzątać. I wtedy żeby <laughs> można było szybko dalej jechać. Się wyrobiło. Nawyki i tempo jedzenia. Co tak naprawdę w długiej perspektywie wcale nie uważam, żeby było zdrowe, no ale widzicie. Mi tego nie wytłumaczycie. Ja wam to mogę tłumaczyć, natomiast wy mi nie wytłumaczycie. Te, te stacje francuskie potrafią być tak zakręcone, że ja w sumie nawet nie wiem, czy ja teraz jadę pod prąd, czy nie. Bo czasami się da, są ronda i można jechać tam i z powrotem. Znaczy nie tą samą drogą, ale bo czasami się zdarzy nawet i tą samą, więc... Ale nie, dobra, chyba dobrze jadę. Pokazały się dzieci na parkingach, wiecie? <clears throat> I gdzieś na załadunku też widziałam. Już trochę ciepłej pogody, już widzicie, już zabierają rodzice w trasę dzieci. Pamiętajcie, że jak zabieracie dziecko w trasę, to musicie mu dobrze wytłumaczyć zasady bezpieczeństwa. Niestety zdarzają się wypadki z dziećmi, a wiadomo, że wypadki z dziećmi są od razu dziesięć razy bardziej tragiczne. Raz przez to, że to są dzieci i to jakoś zawsze bardziej boli niż dorosły człowiek, a dwa, że, że to są bardziej głupie wypadki. Więc tak, jak bierzecie, to trzeba zrobić całą lekcję B H P. Wy tyle razy macie B H P robione w pracy, co ileś lat, za każdym razem jak się wdra-, wdrażacie do nowej firmy, a takie dziecko nigdy nie miało, więc skąd ono ma wiedzieć? Jest osiemnasta pięćdziesiąt jeden, do dwudziestej drugiej trzydzieści mamy czas pracy. Więc wyjechane jest, y, pięć godzin, więc zakładam, że wstaniemy jak wstaniemy. Plus minus dwudziesta druga. Gorzej, że to wypada mniej więcej na wysokości Marsylii, a wiecie, jak się Marsylia kojarzy. Jak nie wiecie, jesteście z innej części świata, to z kradziejstwem. Ale generalnie cała Francja kojarzy się z kradziejstwem. Południe, Paryż, w sumie to wszędzie. Biedna ta Francja się zrobiła. Biedna. No ale nic. Trzeba się starać najlepiej jak się da. Przed wszystkim się nie da uchronić człowiek, więc miejmy dobrą nadzieję. Ale wieje. No, Narbonne, Perpignan. Gdzie mi zerwało dach z naczepy? No wiadomo, że na tym odcinku. <laughs> Ale by było zdjęcie. Jakaś dziwna sytuacja ma właśnie miejsce. Jedzie mi, siedzi mi ktoś na dupie i nie odpuszcza. I zwolniłam już nawet do siedemdziesięciu ośmiu. No i dalej mi siedzi. Nie wiem, czy chce mnie okraść, czy co? Zjadę na lewy pas. Dalej tam są. Naprawdę. No i co? Pojechał teraz ktoś na tą bramkę z boku. No to dobrze. To co on tak za mną jechał? To jest to auto, co po lewej stronie teraz. Nie wiem, czy zdążycie zobaczyć, czy nie. Nie, nic nie zobaczycie. No dobra. Muszę przyznać, że tych bramek to nigdy nie polubię.
Jedź pięćdziesiąt cztery przez dwadzieścia siedem kilometrów.
O, to jest to auto. Zapamiętajcie rejestrację w razie czego. Powiedzcie mi, czy tu będzie dobre miejsce na noc, czy nie. Zobaczymy, czy jest jakieś pobocze. Inni stoją. Tak średnio tak stoją. To, to jeszcze filmuję. No dobrze. Nie jedziemy dalej.
No i słuchajcie, tutaj spróbujemy stanąć na bramkach. Jeszcze. Czy to będzie dobrze, jak uważacie? Zastanawiam się, wiecie, czy stanąć tutaj, czy nie stanąć. Tutaj, wiecie, jest... Bo tam też jest parking, ale już patrzyłam na opinię i kradną na tym parkingu paliwo. Wiecie, zaraz zawsze jest taka taktyka, że tak trzeba stanąć, żeby było złodziejowi niewygodnie stanąć i szybko ukraść. Bo wiadomo, że złodzieje trzysta litrów paliwa potrafią ukraść w dwie minuty. Nawet i trzy, ale kurczę, tutaj cały czas coś będzie jechać. Jakbym była złodziejem, to bym raczej pojechała na parking stawać, na autostradzie, a nie przed bramkami, gdzie są kamery. A tu jest kamera przede mną. Dobra. Nie było w ogóle sprawy, stajemy tutaj. Tam jest kamera. Dlatego ten z samochodami tutaj stanął pod kamerę. No, tu będzie bezpiecznie. O, <laughs> trzymajcie kciuki. Ale i tak sobie zakręcę drzwi. Widzicie? To jest kamera. Na mnie może też tam trochę coś siądzie. Wiecie co? Jest coś takiego jak zapach południa i mi to tutaj, tutaj pachnie po prostu. Tak mi to pachnie. Ach, i to zawsze w nocy. Wiadomo, że dzień musi być ciepło, żeby się ziemia nagrzała. I w nocy, jak temperatura spada, tak sobie to wszystko paruje. Te olejki, olejki eteryczne tak pachną, ale mega pachnie. Tam są te sosny, czy to nie są sosny. Jest to jest, ale pachnie. <laughs> Dobra, e, zakręcamy drzwi. Przyjdzie policja, to co? Powiem, że mi powiedział kolega, że tam nie ma miejsca na parkingu, nie? Będzie głośno, owszem, będzie, ale, ale jest jak jest. Dobra, to wystarczy. No i to już tyle w tym odcinku. Zasubskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. To darmowe. Na koniec bardzo chcę podziękować wspierającym kanał. Matthias Kunkel, Michał Chojnacki, Graham Robinson, Adelmo Filo, Kevin Rafferty, Franz Seitz, Ariel Karp, Alex Mici, Manuel Ceresori, D J Dekoning.